A teraz tylko dla was garść ekstra danych o gigantach ze stali.
Sami tego chcieliśmy!
Atom. Do kasacji. Pochodzenie U S A. Wzrost dwa trzydzieści. Waga trzysta kilo. Szybkość uderzenia siedemdziesiąt kilometrów. Cios firmowy. Specjał Charliego. Robot sparingowy. Do walki na treningach, nie w lidze zawodowej.
Wstawaj, Atom!
Ty wiesz, że gadasz do maszyny.
Wstawaj, Atom!
Ma jednak asa w rękawie.
Jeszcze takiego nie widziałam. Ma, zdaje się, funkcję cienia, to bardzo rzadkie.
Oczy na mnie! Lewa, prawa, wal go w dół! Garda!
Nie mamy szans, co nie?
Się okaże. Za nic nie chcę się poddać! Bez litości!
Giganci ze stali. Wkrótce w kinach.